Od zarania dziejów nocne niebo budziło w ludziach zarówno zachwyt, jak i niepokój. Gwiazdy, planety, komety przez wieki interpretowane były jako boskie znaki, przepowiednie czy zwiastuny nadchodzących wydarzeń. Jednak wraz z rozwojem technologii astronomicznej i eksploracji kosmosu, człowiek zaczął coraz uważniej przyglądać się temu, co dzieje się poza atmosferą Ziemi. Mimo ogromnego postępu, jaki dokonał się od czasów pierwszych teleskopów Galileusza, wszechświat wciąż pozostaje pełen zagadek. Jedną z najbardziej intrygujących i kontrowersyjnych z nich jest tak zwany Czarny Rycerz. Obiekt, który według niektórych teorii może być pozaziemskim satelitą krążącym wokół naszej planety już od tysięcy lat. Fenomen Czarnego Rycerza to mieszanka faktów, domysłów, teorii spiskowych i luźnych interpretacji, które przez dekady urosły do rangi jednej z największych zagadek współczesnej ufologii i paranauki. Co ciekawe, mimo braku jednoznacznych dowodów na jego istnienie jako obiektu niezidentyfikowanego lub pozaziemskiego, historia ta nieustannie przyciąga uwagę badaczy alternatywnej historii, dziennikarzy i miłośników teorii spiskowych z całego świata. Tajemniczy satelita miałby pojawiać się na zdjęciach wykonanych przez agencje kosmiczne, zakłócać transmisje radiowe, a nawet wysyłać do Ziemi niezrozumiałe sygnały. Czym zatem jest Czarny Rycerz? Przypadkowym fragmentem kosmicznego śmiecia, źle zinterpretowanym zdjęciem satelitarnym, a może rzeczywiście śladem starożytnej pozaziemskiej technologii? W niniejszym materiale przyjrzymy się źródłom tej legendy, analizując zarówno historyczne doniesienia, jak i współczesne teorie. Zbadamy, co mówią na ten temat naukowcy, a co utrzymują entuzjaści teorii spiskowych. Postaramy się odpowiedzieć na pytanie, czy Czarny Rycerz to realny obiekt z przeszłości, owiany tajemnicą, czy może jedynie współczesny mit napędzany przez internetową kulturę i potrzebę odnalezienia czegoś więcej w bezkresnym kosmosie. Choć sam termin Czarny Rycerz, po angielsku Black Knight Satellite, został spopularyzowany dopiero w drugiej połowie XX wieku, doniesienia i spekulacje, które obecnie łączy się z tym obiektem, sięgają znacznie wcześniej. Powstanie legendy można prześledzić na przestrzeni dekad, łącząc różne wydarzenia, od obserwacji astronomicznych, przez anomalie radiowe, aż po tajemnicze zdjęcia satelitarne. Pod koniec XIX wieku, w roku 1899, Nikola Tesla, prowadząc eksperymenty w swoim laboratorium w Colorado Springs, twierdził, że odebrał sygnał radiowy, który, jak uważał, nie pochodził z Ziemi.
Pisał później o tym, że uchwycił inteligentny sygnał, który według jego interpretacji mógł być próbą nawiązania kontaktu od cywilizacji pozaziemskiej. Dla wielu zwolenników teorii dotyczących Czarnego Rycerza to właśnie ten moment stanowi pierwszy potencjalny ślad jego istnienia. Nieco później, bo w latach 20. XX wieku, kilku radiooperatorów, głównie z Norwegii, zarejestrowało tak zwane długie opóźnienia echa, sygnały radiowe, które wracały do nadawcy po kilkunastu sekundach, co wówczas było zjawiskiem trudnym do wytłumaczenia. Niektórzy spekulowali, że może to być efektem odbijania się sygnałów od nieznanego obiektu znajdującego się w przestrzeni kosmicznej. Być może właśnie tajemniczego satelity, którego dziś określa się mianem Czarnego Rycerza. W połowie lat 50. XX wieku temat zaczął pojawiać się w prasie. W roku 1954 niektóre amerykańskie gazety, m.in. St. Louis Post-Dispatch oraz The San Francisco Examiner, opublikowały sensacyjne artykuły, w których donosiły o odkryciu dwóch niezidentyfikowanych satelitów krążących wokół naszej planety. Co istotne, miało to miejsce w czasie, gdy żadne państwo nie było jeszcze w stanie technicznie umieścić sztucznego obiektu na orbicie. Wspomniane publikacje powoływały się na wypowiedzi znanego wówczas badacza zjawisk niewyjaśnionych Donalda Keyhoe'a, który sugerował, że Pentagon aktywnie interesuje się tymi obiektami. Choć późniejsze śledztwa i analizy podważyły autentyczność tych rewelacji, dla wielu entuzjastów to właśnie te doniesienia były kluczowym punktem wyjścia dla teorii o istnieniu tajemniczego satelity. W roku 1960 amerykańskie siły powietrzne zaobserwowały na orbicie obiekt, który opisywano jako ciemny i nieregularny. Co ciekawe, przemieszczał się on po orbicie polarnej, co w tamtych czasach było niezwykle rzadkie i technicznie trudne do osiągnięcia. Według oficjalnych informacji przekazanych przez Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych był to fragment porzuconego satelity Discoverer numer 8, jednak wielu komentatorów uznało to za niewystarczające wyjaśnienie. Media zaczęły określać ten obiekt mianem czarnego satelity, a choć sama nazwa Czarny Rycerz jeszcze nie funkcjonowała powszechnie, mit zaczął krystalizować się coraz wyraźniej. W ostatnich latach XX wieku, a konkretnie w roku 1998, podczas pierwszej misji montażowej Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, znanej jako STS-88, astronauci NASA wykonali serię zdjęć przedstawiających ciemny, nieregularny obiekt dryfujący w przestrzeni kosmicznej. Oficjalne stanowisko agencji zakładało, że była to część materiału izolacyjnego, konkretnie koc termiczny, który odłączył się przypadkowo w trakcie instalacji jednego z modułów stacji.
Mimo tego wyjaśnienia, dla wielu internautów i pasjonatów tematu zdjęcia te stanowiły niepodważalny dowód na istnienie Czarnego Rycerza. Obiekt zdawał się mieć ostre, niemal geometryczne krawędzie, a jego ciemna barwa i osobliwy kształt wzmacniały aurę tajemnicy. Współcześnie, choć historia Czarnego Rycerza jest wciąż żywa i nadal fascynuje wielu ludzi na całym świecie, środowisko naukowe podchodzi do niej ze znaczną rezerwą. Astronomowie, fizycy oraz eksperci od technologii kosmicznych wielokrotnie wypowiadali się na temat tego fenomenu, podkreślając brak jakichkolwiek jednoznacznych dowodów na istnienie obiektu o cechach, które przypisywane są Czarnemu Rycerzowi. Zdjęcia obiektu, które najczęściej pojawiają się w internecie i mediach alternatywnych, zostały oficjalnie zidentyfikowane jako fragmenty koca izolacyjnego utraconego podczas misji promu kosmicznego. I choć wyglądają na tajemnicze, nie mają nic wspólnego z technologią pozaziemską. Również sygnały radiowe odbierane przez Teslę czy norweskich operatorów z lat 20. ubiegłego wieku mają dziś swoje naukowe wyjaśnienia. Współczesna fizyka tłumaczy zjawisko długiego opóźnienia echa jako efekt interferencji sygnału odbijanego od jonosfery lub powierzchni Księżyca, a nie rezultat działania nieznanego satelity. Dodatkowo dokumenty archiwalne wskazują, że doniesienia z połowy lat 50. o rzekomych satelitach krążących wokół Ziemi najprawdopodobniej wynikały z błędów obserwacyjnych lub celowego zniekształcenia informacji przez autorów szukających sensacji. Warto zauważyć, że żadna agencja kosmiczna, ani amerykańska NASA, ani europejska ESA, ani rosyjski Roskosmos nigdy nie potwierdziła istnienia obiektu o parametrach przypisywanych Czarnemu Rycerzowi. Z punktu widzenia mechaniki orbitalnej, każdy trwały obiekt poruszający się wokół Ziemi powinien być możliwy do wykrycia i śledzenia. Obecnie istnieją precyzyjne katalogi tysięcy aktywnych i nieaktywnych satelitów oraz fragmentów kosmicznego złomu, a żaden z nich nie odpowiada opisowi tajemniczego satelity. Naukowcy i inżynierowie często zwracają też uwagę na psychologiczne mechanizmy związane z powstawaniem tego typu mitów. Człowiek ma naturalną skłonność do doszukiwania się wzorców i sensu tam, gdzie go nie ma. Stąd też zniekształcone zdjęcia, przypadkowe sygnały czy niezrozumiałe dla laików zjawiska mogą łatwo stać się podstawą teorii spiskowych. W dobie internetu teorie takie rozprzestrzeniają się błyskawicznie i często wygrywają z faktami naukowymi, które dla wielu są zbyt suche i pozbawione emocji. Choć z naukowego punktu widzenia Czarny Rycerz nie jest niczym więcej niż mieszaniną błędnych interpretacji i medialnych mitów, nie sposób odmówić tej historii jednej rzeczy – potężnej siły narracyjnej.
To właśnie dzięki takim opowieściom ludzie zadają pytania, patrzą w niebo z fascynacją i zastanawiają się, czy naprawdę jesteśmy sami we wszechświecie. I być może właśnie w tym, a nie w faktach, tkwi prawdziwa wartość legendy o Czarnym Rycerzu. Legenda o Czarnym Rycerzu to niezwykły przykład tego, jak z pozornie niespójnych zdarzeń, źródeł i obrazów może powstać narracja, która porusza wyobraźnię ludzi na całym świecie. Od tajemniczych sygnałów radiowych sprzed ponad 100 lat, przez niepokojące obserwacje astronomiczne, aż po zdjęcia dryfującego obiektu wykonane z pokładu promu kosmicznego, wszystkie te elementy ułożyły się w fascynującą, choć w dużej mierze spekulacyjną opowieść. Nie ma jednoznacznych dowodów na to, że Czarny Rycerz jest czymś więcej niż fragmentem kosmicznego złomu, ale też nie sposób całkowicie zignorować tego, co ludzie przez dekady twierdzili, że widzieli, słyszeli lub czuli, patrząc w gwiazdy. Może właśnie dlatego opowieść o Czarnym Rycerzu wciąż żyje. Nie jako naukowo potwierdzony fakt, lecz jako symbol naszej potrzeby odkrywania, zadawania pytań i przekraczania granic znanego. W świecie, w którym coraz więcej rzeczy da się zmierzyć, zważyć i wyjaśnić, wciąż szukamy miejsca na tajemnicę. Czegoś, co pozwoli nam uwierzyć, że nie wszystko jeszcze zostało odkryte. Czy Czarny Rycerz to jedynie mit zrodzony z nieporozumień i sensacji? Czy może faktycznie istnieje coś, czego nie jesteśmy jeszcze w stanie pojąć? A może odpowiedzi nie należy szukać wyłącznie w fizycznych dowodach, lecz w tym, jak bardzo sami potrzebujemy takich historii. Ostatecznie to pytania, nie odpowiedzi, popychają nas do przodu. I to właśnie one czynią tę opowieść tak fascynującą, niezależnie od tego, gdzie leży prawda.